Paradoksalnie nie pacjenci z wysokim testosteronem, tylko pacjenci z niskim testosteronem. To są ci pacjenci, u których ma największe szanse na rozwinięcie się rak gruczołu krokowego. Długo nie wiedzieliśmy dlaczego, ale potem zaczęliśmy rozumieć metabolizm e, zależny od insuliny, wpływ metforminy. W tej chwili przecież pojawia się cała masa, o tym już było mówione, doniesień, że metformina ma sens podawana u pacjentów z rakiem gruczołu krokowego, ma sens w zapobieganiu progresji raka gruczołu krokowego właśnie przez ten mechanizm działania zależny głównie od mTOR i F O X A jeden, dwa i trzy. Ale proszę Państwa, popatrzmy się na G L P jeden i na funkcję tego receptora. No i co się okazuje? Zobaczcie, co tutaj mamy. Mamy nasz ukochany receptor androgenowy i jest współdziałanie pomiędzy receptorem G L P jeden i receptorem androgenowym i to wszystko mediuje egzocytozę zależną od insuliny.